Odkrywając wolność. Podcast, w którym z wolnościowej perspektywy patrzymy na gospodarkę i politykę. Zapraszam, Marcin Zieliński, Forum Obywatelskiego Rozwoju.
Dzień dobry. Witamy Państwa w kolejnym odcinku podcastu Odkrywając Wolność. Ja nazywam się Karolina Wąsowska i wspólnie z Patrykiem Wachowcem, prawnikiem i analitykiem prawnym F O R, porozmawiamy dziś o praworządności. Powiemy, czym jest demokratyczne państwo prawne, a czym zdecydowanie nie jest i jak tę praworządność wzmocnić. Cześć Patryku.
Cześć Karolino, dziękuję za zaproszenie.
Artykuł drugi Konstytucji brzmi: Rzeczpospolita Polska jest demokratycznym państwem prawnym, urzeczywistniającym zasady sprawiedliwości społecznej. Czym zatem jest to demokratyczne państwo prawne?
Wiele sporów narosło wokół tego, czym jest demokratyczne państwo prawne, nie tylko w ostatnich latach w Polsce, ale, ale właściwie przez dziesięciolecia. Jest to pewien konstrukt, jest to pewien ideał, do którego państwo powinno dążyć i które państwo powinno zapewniać. Demokratyczne państwo prawne, czyli mamy dwa komponenty, i praworządnościowy, i demokratyczny. Chodzi o to, aby władza była związana prawem, o czym mówią kolejne przepisy konstytucji, i aby to rządzenie, i tutaj mówimy o wszystkich władzach, wykonawczej, ustawodawczej, sądowniczej, i aby to rządzenie miało taki demokratyczny komponent, demokratyczną legitymację obywateli, bo tylko w tych warunkach tak naprawdę można osiągnąć i taki pokój społeczny, ład wewnętrzny w państwie, a także inne, inne cele, na przykład pomyślność obywateli, wolność, wolność gospodarczą także. Demokratyczne państwo prawne jest też o wiele lepsze gospodarczo niż, niż państwa autorytarne, więc jest to taki ideał, jak mówi wielu badaczy, ale ideał, do którego warto dążyć. I on oczywiście będzie na pewien sposób niesprecyzowany. Inaczej będzie rozumiane demokratyczne państwo prawne w Niemczech, w Polsce, jeszcze w innych krajach, bo to wyrasta z różnej też historii. No, każdy naród ma swoją historię i ją też należy, należy uwzględniać przy tym, jak interpretujemy konstytucję. Niemniej są jednak takie wspólne elementy i tutaj, czy to Komisja Wenecka, czy w tym sporze o praworządność, który trwa w Polsce, też organy krajowe, organizacje pozarządowe starają się te elementy wypisać.
Nieodłącznym elementem zasady demokratycznego państwa prawnego pozostają reguły stanowienia prawa. I jakie to reguły i co one oznaczają dla nas w praktyce?
No właśnie, jednym z rodzajów tych reguł składających się na praworządność są reguły tworzenia czy stanowienia prawa. Jest ich bardzo wiele, od takich najbardziej generalnych, które myślę każdy, każdy doskonale czuje, a mianowicie to, że władza no, powinna tworzyć prawo zgodnie z prawem, czyli z tym, jak te reguły, czy to konstytucja, czy ustawy przewidują. Ale jest oczywiście wiele takich metazasad, jak to się nazywa, które ten ustawodawca powinien brać pod uwagę. Właśnie zasada niedziałania prawa wstecz, przede wszystkim prawa karnego czy prawa represyjnego, które wpływa w tym najbardziej istotnym stopniu na obywateli, ochrona praw nabytych czy interesów w toku, nakaz odpowiedniego vacatio legis, Ale jest też ten komponent demokratyczny. To prawo musi mieć legitymację demokratyczną. I to nie chodzi tylko o to, że co cztery lata obywatele pójdą do urn wyborczych i wybiorą sobie ustawodawcę, który będzie to prawo tworzył, ale ono musi być na bieżąco, mieć ten komponent demokratyczny, czyli udział obywateli w stanowieniu prawa, elementy demokracji bezpośredniej, inicjatywa obywatelska, referendum, udział zrzeszeń obywateli, organizacji pozarządowych w tym tworzeniu prawa, więc jest to oczywiście bardzo istotne. Z innych takich reguł oczywiście zasada określoności prawa, czyli ci adresaci, czyli obywatele, firmy, ale też inne organy państwa muszą wiedzieć tak naprawdę, jakie obowiązki na nich ciążą, albo gdzie jest ich zakres, zakres wolności, czyli nakaz formułowania przepisów prawnych w jasny sposób. No, można tych reguł wiele wyróżniać. Oczywiście nie każda z tych reguł, e, nie można ich też absolutyzować, można tak powiedzieć, bo Bo oczywiście tu się odbywa pewne takie ważenie wartości. Prosty przykład. Mieliśmy pandemię i trzeba było szybko uchwalić różnego rodzaju przepisy, więc ta zasada, żeby to prawo w bardziej rozważny sposób uchwalać, żeby skonsultować się ze wszystkimi partnerami, musiała jednak trochę ustąpić temu, że mieliśmy nagłą sytuację, żeby to prawo trzeba było uchwalić, ale z drugiej strony, jak już mówimy chociażby o pandemii, no to ustawodawca powinien mieć szczególną taką wrażliwość w tym czasie na kwestię ochrony praw i wolności człowieka, bo jak uczy nas niedawna historia, w bardzo łatwy sposób można było te prawa i wolności naruszać nie tylko w drodze ustawy, ale i rozporządzenia.
No właśnie, no w takim razie kto stoi na straży tych zasad? W jaki sposób one powinny być egzekwowane? Chociażby w kontekście właśnie pandemii i tego, co się działo w Polsce przez ostatnie osiem lat.
Oczywiście każdy organ państwa powinien działać na podstawie i w granicach prawa i nie może być tak, że jeden organ świadomie to prawo narusza, na przykład władza wykonawcza publikuje rozporządzenia bez podstawy prawnej, z takim założeniem, że no dobrze obywatele, jeśli wam się nie podoba, to idźcie sobie do sądu, sprawdźcie, czy to jest legalne, czy jest nielegalne. W taki sposób nie powinniśmy w państwie demokratycznym moim zdaniem funkcjonować, więc każdy organ państwa będzie za to odpowiedzialny, ale szczególna odpowiedzialność oczywiście to odpowiedzialność sądów, sądów, trybunałów. Tutaj mamy jakby dwa takie komponenty tej odpowiedzialności. Po pierwsze to jest kwestia tego stwierdzania legalności danego aktu, ustawy, rozporządzenia, jakiejś decyzji indywidualnej, przecież mamy ich tysiące czy setki tysięcy wydawanych dziennie wobec obywateli czy wobec przedsiębiorców. Twórcy naszego ustroju czy ustroju innych państw wymyślili odpowiednie sądy. Mamy sądy administracyjne do spraw tych bardziej indywidualnych czy, czy kwestii samorządowych. Mamy sądy powszechne i mamy oczywiście też Trybunał Konstytucyjny, który bada tutaj tę hierarchiczną zgodność ustaw. To jest ten jeden komponent jakby stwierdzania legalności, ale drugi, no to w państwie praworządnym jednak rządzący ponoszą odpowiedzialność za to, w jaki sposób rządzą. I to jest nie tylko urna wyborcza i to, że ich można odwołać przy odpowiedniej mobilizacji co, co kilka lat, no ale są też mechanizmy no, odpowiedzialności jednak karnej czasami albo, albo takiej no, represyjnej czy urzędniczej. Mam tu na myśli Trybunał Stanu, trochę zapomniany, czy już sądy powszechne i sądy karne, więc ten taki zbiór tych zasad właściwie sprowadza się do tego, ja lubię tak praworządność trochę definiować, że to jest stan, w którym rządzący ponoszą odpowiedzialność za przekroczenia władzy.
I ja myślę, że to jest taki najbardziej taki sprowadzający do wspólnego rdzenia tę praworządność. I, i też często pojawia się gdzieś tam w debacie publicznej, mam jakieś sceny z innych państw, gdzie, nie wiem, są protesty i tam policja bardzo źle traktuje tych demonstrantów i naprawdę brutalnie ich traktuje i pojawia się taki głos, że o, tutaj nie ma praworządności, że dlaczego wy mówicie, że w Polsce nie ma praworządności, zobaczcie, co we Francji robią, albo tam, nie wiem, w Holandii, czy w jakimkolwiek innym państwie, że ta policja tak się źle zachowuje. Ale to nie chodzi o to, że policja ma się tak nie zachowywać, tylko chodzi o to, żeby był jakby system, czy państwo było zdolne wyciągnąć odpowiedzialność od tych, którzy się tak zachowują. Więc ja bym miał wątpliwości, czy u nas, no mieliśmy protesty po wyroku w sprawie przerywania ciąży i też ta policja zachowywała się bardzo brutalnie, co, co widzieliśmy na wielu nagraniach. I ja mam wątpliwości, czy u nas ta odpowiedzialność wobec funkcjonariuszy byłaby wyciągnięta w taki sposób, jak jest wyciągana na przykład na Zachodzie.
Polska jest y, oczywiście członkiem Unii Europejskiej i w tym kontekście jaką rolę w zakresie właśnie praworządności państw członkowskich pełnią instytucje Unii Europejskiej, zwłaszcza Komisja Europejska i Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej?
Wchodząc do Unii Europejskiej zobowiązaliśmy się do przestrzegania wszystkich przepisów traktatów. Artykuł drugi mówi między innymi o tym, artykuł drugi Traktatu Unii Europejskiej, że Unia opiera się na zasadach praworządności, demokracji, poszanowania praw człowieka, godności, sprawiedliwości. I to nie może być traktowane jako taka czysta deklaracja, jako jakiś taki slogan, jako taki wypełniacz w tekście, tekście traktatów, tak jak i artykuł drugi Konstytucji, zasada demokratycznego państwa prawnego. To nie chodzi o to, że ktoś tam sobie to wpisał po prostu, żeby to ładnie brzmiało, tylko to ma swoje konsekwencje. I Unia Europejska ma coraz większe instrumentarium, żeby tej praworządności wymagać od siebie samej i od poszczególnych państw członkowskich.
Mhm. Co widzieliśmy w sumie przez ostatnie osiem lat, prawda, w stosunku do Polski.
To prawda, Polska, paradoksalnie nasz rząd, który no i jest bardzo unijno-sceptyczny, może, może użyjmy takiego słowa, on w zasadzie zrobił ogromny progres, jeżeli chodzi o integrację europejską, bo te wymogi, to właśnie te nie do końca sprecyzowane wymogi praworządności, za jego pomocą instytucje unijne były w stanie je przekształcić w jakieś takie praktyczne rozwiązania, że praworządność to jest niezależność sądownictwa, praworządność to jest na przykład niezależność prokuratury czy organów kontrolnych, że z praworządnością wiąże się, nie wiem, europejski nakaz aresztowania, sprawy gospodarcze, sprawy konkurencji. Jest tego bardzo dużo i właściwie tutaj możemy podziękować odchodzącemu już rządowi Prawa i Sprawiedliwości, że rzeczywiście ten proces, ja bym chyba nie nazwał tego federalizacją, ale takim zwiększeniem integracji europejskiej, no to jest dzięki Polsce, dzięki Węgrom jest znaczący. I co do tych instrumentów, to może jeszcze tylko krótko powiem. Oczywiście same Same przepisy traktatów to za mało, no bo musiałby za każdym razem tutaj orzekać Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. On wydał naprawdę bardzo dużo wyroków. Też polecam taką analizę na stronie forum. Zestawiamy, staram się zestawiać na bieżąco te wszystkie orzeczenia, co Trybunał powiedział w danej sprawie i jakie to ma przełożenie na nas jako obywateli, czy na, czy na polskie władze. Ale to jest trochę więcej tych instrumentów. Mechanizm pieniądze za praworządność. Tak dyskutowany też w ostatnich latach. Działa, funkcjonuje. Węgry są poddane temu mechanizmowi. Mówi się, że Polska może być poddana temu mechanizmowi. To jest oczywiście niewykluczone. Artykuł siódmy traktatu i to postępowanie. Polska i Węgry są tymi pierwszymi państwami, które, do których został zastosowany ten artykuł siódmy i toczy się procedura w sprawie stwierdzenia ryzyka naruszenia praworządności w Polsce. Nie ma chyba na razie na horyzoncie takich przejawów, że, że miałaby się zakończyć, więc ona trwa. I to dotyczy tych wszystkich naruszeń praworządności, o których, o których mówiliśmy, sądownictwo, Trybunał Konstytucyjny i tak dalej. No i mamy też takie regulacje trochę sektorowe, no K P O i kamienie milowe związane z poszanowaniem praworządności, w tym przypadku niezależności sądownictwa. Mamy od bardzo dawna przepisy, czy to dotyczące tej takiej dużej koperty środków unijnych, czyli Funduszy Spójności, i tam też są te wymogi, jak to Unia Europejska ujmuje, to są takie wymogi horyzontalne, że tylko w państwie, które wydaje pieniądze w sposób niedyskryminacyjny, czyli każdy ma prawo się o nie starać, no to tylko takie państwo może te, może te pieniądze, pieniądze dostać, albo państwo, które zapewnia, że nie będzie żadnych przekrętów, żadnych nieprawidłowości przy wydawaniu tych pieniędzy, czyli będziemy mieli chociażby niezależne sądy, to dopiero te środki można, można uzyskać. Więc paleta instrumentów jest dosyć szeroka i zakładam, że z każdym, nie wiem, czteroleciem pewnie będzie tych elementów coraz więcej dochodziło. No mamy też takie miękkie, jak na przykład raport coroczny Komisji Europejskiej o stanie przestrzegania praworządności, który też jest dosyć dobrą inspiracją do tego, co poprawiać w samej Unii i w państwach członkowskich.
No dobrze, no to na koniec powiedz jeszcze, jak oceniasz obecny stan praworządności w Polsce i jakie są główne wyzwania w tym obszarze?
Och, to jest pytanie na oddzielny podcast właściwie i żeby tak w takiej skondensowanej formie na to odpowiedzieć, to stan praworządności to mieliśmy oczywiście znaczny regres w porównaniu do tego, z czym mieliśmy jeszcze do czynienia w dwa tysiące piętnastym roku. Ograniczenie niezależności sądownictwa, upartyjnienie prokuratury, naruszenia takie systemowe wielu praw i wolności człowieka. Mówię tutaj o prawie do, do, do zgromadzeń, wolności zrzeszania się, wolności słowa też bardzo często i systemowy problem z tym, żeby władza odpowiadała właśnie za te wszystkie nieprawidłowości, do których się dopuściła. I Fundacja Batorego to dobrze opisuje, że jeżeli weźmiemy sobie te wszystkie naruszenia razem i chcielibyśmy jakieś wnioski wyciągnąć, do, do czego to nas prowadzi, to Fundacja Batorego nazywa to zjawisko wielką korupcją, czyli sytuacją, w której Rząd może podejmować właściwie nieskrępowane decyzje, bo Trybunał Konstytucyjny doskonale wiemy, jak działa i na czyje polecenie. Można podejmować decyzje nieskrępowane, bez żadnej kontroli i z korzyścią nie dla obywateli, tylko właściwie dla własnego zaplecza politycznego. I z tym mieliśmy do czynienia przez ostatnie osiem lat i to wynika bezpośrednio z tych właśnie naruszeń praworządności. Jakie są wyzwania? No oczywiście wyzwania są ogromne i one są nie tylko takie, takie jakościowe, czyli jak my mamy wymyślić ten ustrój na nowo, czy nie wiem, sądownictwo, czy, czy, czy Trybunał Konstytucyjny, bo też i tutaj chyba zgoda panuje wszędzie, że powrotu jakby do, do stanu sprzed dwa tysiące piętnastego roku nie ma, bo też świat poszedł do przodu, Polska poszła do przodu, my też wiemy więcej i zdajemy sobie sprawę z tych mankamentów, które też doprowadziły po części do tych naruszeń praworządności, ale też kwestie takie logistyczne, jak tę praworządność przywracać praworządnymi metodami, ale tych podejść jest bardzo dużo, czy robić to wolno, czy robić to szybko. Nie wszystkie rzeczy możemy zrobić, no bo prawda, ja bym bardzo się cieszył, gdyby można było zmienić konstytucję w kilku miejscach, niestety, niestety raczej to jest niemożliwe w tych okolicznościach politycznych, więc jest dużo takich czynników, które trzeba brać pod uwagę. Ale pocieszające jest to, że jesteśmy w takim momencie polskiej historii, który jest i który dla Europy moim zdaniem, czy dla tego świata zachodu będzie unikalny, bo ten proces praworządności będzie sam w sobie unikalny. To jest pierwsze państwo, które jest członkiem Unii Europejskiej, Rady Europy, czyli instytucji mocno dbających o standardy, które miało problem z praworządnością i będzie z niej wychodzić i musi wyjść w sposób praworządny. Fajnie będzie to obserwować, fajnie będzie jakoś pewnie brać w tym udział też jako organizacje pozarządowe, no bo ja tutaj się nie boję tego powiedzieć, no będziemy pisali historię.
Super, Patryku, dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
A Państwu dziękujemy za uwagę i za to, że z nami byliście. Jeżeli lubicie słuchać naszego podcastu, to mam gorącą prośbę, abyście polecali go swoim znajomym, żeby podcast mógł docierać do kolejnych zainteresowanych odbiorców. Bez Was, drodzy słuchacze, nasz podcast by nie istniał. Dlatego dziękujemy, że jesteście z nami i do usłyszenia w kolejnym odcinku.